Zauważyłeś, że wszędzie są sklepy z pandami znowu?
Miasto pand w końcu. Wśród zgiełku współczesnego Chengdu znajduje się miejsce, gdzie czas płynie dużo wolniej, a woń kadzideł przeplata się z zapachem drewnianych pawilonów. Klasztor Wenshu jest jednym z najstarszych i najważniejszych miejsc kultu buddyjskiego w prowincji Syczuan. Oprócz funkcji religijnej stanowi popularną atrakcję turystyczną, przyciągającą amatorów tradycyjnej chińskiej architektury. My również się tam udaliśmy, aby sprawdzić, jak wygląda świątynia w chińskim porządku buddyjskim. Sebek, jak tam się czujesz?
Uduchowione.
Uduchowiony?
Ładne to jest, wiesz, trzeba czytać się historię trochę, bo tu są opisy tych budynków i te elementy rzeźbiarskie po prostu fascynują.
Cisza, spokój, nie? W centrum kompleksu klasztornego jest założona w okresie panowania dynastii Tang świątynia. Obecną nazwę otrzymała w tysiąc sześćset osiemdziesiątym pierwszym roku na cześć bodhisattwy mądrości Wenshu, który jako osoba oświecona świadomie opóźnia swoje wejście w nirwanę, aby pomagać innym w osiągnięciu wyzwolenia. Legenda głosi, że mnich Cidian, który mieszkał tu w siódmym wieku, był wcieleniem tego bodhisattwy, co nadaje miejscu dodatkowej duchowej głębi. Kompleks klasztorny, wzniesiony w tradycyjnym chińskim stylu, obejmuje kilkanaście pawilonów, ale dla zwiedzających dostępnych jest tylko kilka z nich. Do klasztoru wchodzimy przez murowaną bramę. Już w przejściu zobaczymy pierwszy ważny obiekt – pagodę tysiąca posągów Buddy. Wieża ma typową chińską strukturę pagody z wieloma poziomami i ozdobnymi detalami. Tak dużo wizerunków Buddy w jednym miejscu symbolizuje jego wszechobecność, a także potęgę nauk w przestrzeni i czasie. Na terenie klasztoru jest ponad trzysta posągów i rzeźb Buddy oraz bodhisattwów. Te najważniejsze wizerunki przechowywane są w pawilonach wykonanych z drewna o dwuspadowych dachach, zakończonych dołgongiem, czyli charakterystycznie podwiniętym narożnikiem.
Zatrzymujemy się na niewielkim dziedzińcu przy pawilonie Czterech Królów, którzy są strażnikami i chronią świątyni przed złymi duchami. W dalszej części kompleksu zobaczymy cztery pawilony ustawione jeden za drugim. Ich budowa i kolejność nie jest przypadkowa. Każdy odgrywa ważną rolę w świątyni, a im dalej się znajdują od wejścia, tym bardziej ceniona jest ich rola. Pierwszy z brzegu pawilon należy do mędrców. Poświęcono go wybitnym mistrzom i uczonym, którzy popularyzowali nauki Buddy w świecie. Wierni składają im ofiary i oddają cześć. Nazwa kolejnego pawilonu, Mahavira, pochodzi od chińskiego określenia wielkiego bohatera, a zamieszkuje go Budda Siakyamuni we własnej osobie. Jest to najważniejsza sala modlitewna w całym kompleksie. Dostęp do budynku jest ograniczony, dlatego wierni palą kadzidła na dziedzińcu, prosząc o pomyślność i zdrowie. Pawilon Dharma przeznaczony jest do nauczania i studiowania buddyzmu, dlatego zajmuje w świątyni niezwykle ważne miejsce. Do środka można wejść, aby zobaczyć freski i figury przedstawiające buddyjskich mistrzów i nauczycieli. Ten wielki pawilon na końcu jest w kompleksie najważniejszy. To biblioteka zawierająca starożytne buddyjskie teksty. Jest w niej kolekcja sutr i manuskryptów spisanych w sanskrycie na zwojach i drewnianych tabliczkach. Po obu stronach pawilony otoczone są mniejszymi budynkami pełniącymi funkcje mieszkalne i administracyjne. Drewnianymi krużgankami można przejść, bo przecież służą jako przestrzeń do spacerów, medytacji i kontemplacji. Odwiedziny w klasztorze Wenshu to nie tylko spotkanie z tradycyjną chińską architekturą, ale przede wszystkim szansa na prawdziwie duchowe przeżycie. Spokój tego miejsca pozwala odciąć się od codzienności i zagubić w wyjątkowej atmosferze. Klasztor Wenshu znajduje się w dzielnicy Xinjiang na północ od centrum Chengdu, niedaleko stacji pierwszej linii metra o tej samej nazwie. Do bramy klasztoru dojdziemy zamkniętą dla ruchu uliczką pełną sklepów i kawiarni. Na jej zachodnim krańcu jest kolorowa brama z pozłacanymi elementami, którą również warto zobaczyć. Klasztor znajduje się dwa kilometry od placu Tianfu, dlatego po wyjściu z kompleksu proponujemy przejść się do centrum, a po drodze odwiedzić jeden z nowszych parków w tej części miasta, który w ramach rewitalizacji otoczenia powstał razem z jeziorkiem kompletnie od zera.